Cześć widzowie, gramy w Roblox Doors. Oczywiście widzicie, że mam sto pięć śmierci, odrodzenie i dużo klamek, dlatego, bo grałem już, ale nigdy nie przeszłam, a jest Doors dwa i chcę przejść. Po prostu gramy, nagrywam, normalnie grałem kiedy indziej. Aha, za, za winda. O, o kurde, dobra, tworzę swoją. Widzicie, nie mam dwójki, a jest. Jest dwójka i muszę ją mieć. Jak chcę, jak chcę, więc muszę, po prostu. Przechodzę z Doorsy z wami, więc będziecie widzieć. Na pewno mi się uda. Wierzę w ciebie, Bartek. Dobra. Dobra. Mm, tak, żeby przejść, to kupię... Nie. Sorki, że, że tak stałem, uwielbiam tę piosenkę. Pał, pał, pał. Oczywiście to mój pierwszy filmik, więc się trochę stresuję, więc będę mówił czasami szybko, a czasami wolno, wol, wol, wolno. Kurde, przepraszam. Robię po prostu speedruna, żeby przejść to i może na, nawet mm, na następnym filmiku, to co będzie już jutro, oczywiście, albo dzisiaj, nie wiem. Nie wiem jak zacząć. Poczekajcie chwilę. Wróciłem, widzowie, przepraszam za to. O, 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 oczka, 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 jakie drzwi, jakie drzwi, ósme, szóste? Czy ósme, bo szósta. Siódme. Ósme drzwi. Plasterek. Au! To było niechcący, to było niechcący. Dziewiąte drzwi. Nie no, jakie... Nie, dwa razy oczka pod rząd? Nigdy mi się tak nie zdarzyło. No w sumie nie pod rząd, ale no blisko siebie były. Bardzo dziwne. No i ciemny pokój, świetnie. Nienawidzę ciemnych pokoi. Najgorsze są ciemne pokoje, bo ciągle ten Screech wyskakuje, no i...
Dobra. Myślałam, że raz leci. Już byłem gotów, żeby się schować pod łóżkiem. Nie no, to przez tego rusha może kiedyś dostanę zawału. Raz. Mm, jeśli nie wiecie, to... A, w sumie nie będę tłumaczył, nie chce mi się tłumaczyć tych wszystkich potworów. Dobra, dla widza co zrobię. Jeśli nie wiecie, co to potwory z Doorsów, Rush, to trzeba się schować w szafie, jak będzie migać światło. Mm, od, ten Seek, to uciekamy przed nim, jak, a, mm, no jak będzie, ale on przez jego oczka, co nas obserwuje przez nie, miga światło i wtedy trzeba pamiętać, żeby nie wchodzić do szafy. Mm, też jest Creep, to trzeba na niego się popatrzeć, żeby mm, on nas nie zaatakował, nie zleciał nam mm, dużo życia. Nie wiem, nie mogę określić, ile to jest ogólnie. Kurde, szkoda, że nie mam latarki. W sumie tam jeszcze jest Glows. Nie no, tyle tych jeszcze nie będę aż tyle tłumaczył wszystkich potworów. Jest jeszcze Ambush, działa na podobnej zasadzie co Rush, ale Ambush działa także kilka razy. Dobra, nie chcę już mi się więcej tłumaczyć. Rozumiem, o co youtuber... Rozumiem teraz, o co youtuberom chodziło, że muszą dużo pić. Jak się dużo gada, no to... Dobra. osiem na dziewiętnaście. Może mnie słabo słychać, mm, ale to przepraszam, to mój mikrofon ogólnie. Muszę sobie załatwić lepszy mikrofon, więc... No, kiedyś będzie mnie lepiej słychać. Ale to kiedyś. Albo naprawię ten, bo korzystam z mojego starego, co już ma kilka lat. O, wow, wow. Ogólnie to mojej mamy. Więc będę musiał mm, naprawić mój nowy mikrofon. Ale wątpię, że mi się to uda, bo naprawdę on czasami nie działa, a on w ogóle nie działa do nagrywania. Jeśli pró- słychać na rozmowach i na wszystkim, ale nie, nie słychać na ten, na nagrywanie. Więc chyba jednak sobie po prostu pójdę do sklepu i kupię mm, lepszy mikrofon.
O. Jakieś szczęście. Ale ja sobie szybko sprągluję wszystko tutaj, żeby zobaczyć, czy mm, przypadkiem mi się nie dropnie jakaś latarka albo zapalniczka, no to by mi się przydało. O, właśnie o tym... A, nie. Myślałam, że to była latarka, a to plaster zwykła. Nie no, zawsze gdy mm, mam full życia, to mm, ciągle mi się trafiają plaster, a jak mam, mm, mm, a jak dostanę jakieś obrażenia, no to nie ma nigdzie plastrów. Po prostu znikają. Kurde, szkoda. W tym pokoju jest największa szansa na jakieś oświetlenie. Mm. O, świeca. Teraz by mi się naprawdę zapalniczka. Jezus. Teraz by mi się przydała mm, jakaś zapalniczka. No, no, bo będę mógł wtedy rozpalić sobie. Dobra. Myślałam, że tam leci i go widać. Nie. trzydzieści teraz. dwadzieścia siedem. Dobra, zgaduję, że dwadzieścia osiem. Trzy! Ej, jaki fart! E, nie było psykania, nie było psykania. Zgłaszam to, zgłaszam to. Gdzie? Gdzie? Śmieszne jest to, że właśnie gdy psyknie, to jest za naszą głową. Jaki to przypadek? Ej, ile szafek? Ej, powinna tu być jakaś latarka albo coś. O, chociaż plasterek.
trzydzieści i miga, miga. Nie ma chyba zamiaru lecieć. Ty nie ma zamiaru lecieć. <gasps> Tutaj jest największa szansa na krucyfiks. Jej. Nareszcie będę miał... Aha. Jej, nie było krucyfiksa. Najlepiej. Mnie interesuje, czemu akurat kiedyś mm, mm, miałem mm, pięć krucyfiksów, mm, nie pięć, ty, tylko dwa. Czemu akurat kiedyś miałem dwa krucyfiksy obok siebie w skrzyni, a teraz w pokoju, co jest największa szansa, bo to trafiłem w szpitalu, teraz gdy mam największą szansę, to czemu nie dostaję? Co to ma znaczyć? Bez sensu, że tak to działa. Może największa szansa to jest w szpitalu. Ja zawsze tam sprawdzam. Co jest? Dobrze, że chociaż to mam nagrane. Jak? Ale przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Jak to mnie zabiło? Jak to mi ma w ogóle prawo działać? Jak? Jak? Gdy przecież ja... Mm, mm, zauważcie, że ja przecież mm, byłem na siku, nie mogło przecież lecieć, nie mógł przecież raz lecieć. Co to miało znaczyć? Dobra, zostawcie łapkę w górę i suba, a teraz się żegnamy. Na